OBO 2024 nabiera rozpędu. 7,5 miliona złotych gmina Olsztyn przeznaczy na realizację 10. edycji Olsztyńskiego Budżetu Obywatelskiego. Już teraz mieszkańcy mogą planować, na co te środki zostaną przeznaczone i kreować projekty, które udoskonalą miasto. Pula przeznaczona na projekty miejskie to 2 miliony 400 tysięcy złotych, a na projekty osiedlowe to 5 milionów 100 tysięcy złotych. Koszt realizacji projektu miejskiego nie może przekroczyć wyznaczonego limitu.
Jeśli chodzi o limity maksymalne projektów miejskich, to wynoszą one 800 tysięcy złotych. Jest to nieco wyższa kwota niż w poprzednich latach. Natomiast na osiedlach limity są zróżnicowane w zależności od tego, jak liczne są osiedla, czyli ilu mieszkańców mieszka na danym osiedlu. Są to limity od 400 do 180 tysięcy.
Tworząc projekt do 10. edycji OBO, pamiętajmy, aby był ogólnodostępny.
Muszą być to projekty, z których możemy korzystać wszyscy.
Przypomnijmy, że realizacja projektów, na które Urząd Miasta Olsztyna czeka od 9 stycznia do 28 lutego, nastąpi w 2024 roku.